Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu GKS-u Katowice ze Stomilem Olsztyn. Chciałbym powitać gości dzisiejszej konferencji, trenera Stomilu Olsztyn pana Piotra Zajączkowskiego, a także trenera GKS-u Katowice pana Dariusza Dudka. Na początku chciałbym powiedzieć, że mecz obserwowało 2020 kibiców, a zakończył się on wynikiem 1-1. Trenerze, bardzo proszę o krótki komentarz pomeczowy.
Zdobyliśmy cenny punkt z silnym przeciwnikiem i według mojej ocenie dobrze grającym GKS-em, a w końcówce spotkania w doliczonym czasie gry mogliśmy zadać cios, bo Bartosz Niedziela miał dobrą sytuację, nie trafił do bramki. Cóż, walczymy do końca. Zostały jeszcze 4 spotkania. Na pewno czeka nas trudna męka, bo układ gier teoretycznie mamy niezły, ale nikt z tej ligi nie chce spaść i sądzę, że życzę utrzymania dla swojej drużyny i utrzymania tutaj dla GKS-u, bo szkoda by było, żeby te drużyny nie grały na poziomie pierwszej ligi. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O zabranie głosu poproszę trenera GKS-u Katowice.
Dobry wieczór. Mogę tylko podziękować Piotrkowi za miłe słowa tak naprawdę, ale w dzisiejszym spotkaniu muszę powiedzieć, że chcieliśmy zdobyć tylko 3 punkty i nie udało nam się tego dokonać, ponieważ jesteśmy mało skuteczni w naszych akcjach tych ofensywnych, które powinny się zakończyć bramkami. Ostatnio analizując zespół Stomilu, na pewno jest to zespół, który, zresztą mówiłem też przed meczem, który może jeszcze w ostatni dzień okienka transferowego nie był pewny, czy będzie grała, a doszła tam duża grupa dobrych piłkarzy, bardzo dobrych piłkarzy też i co by nie powiedzieć, w ostatnich spotkaniach Stomil prezentuje się bardzo dobrze, podobnie zresztą jak my, ale mówię, mamy podobny cel, bo chcemy się utrzymać w tej pierwszej lidze i myślę, że dla kibiców na pewno mecz to był fajny, bo było dużo sytuacji, ale dla mnie osobiście straciliśmy 2 punkty, bo jesteśmy w takiej sytuacji, trudnej, trudnej sytuacji, gdzie 3 punkty u siebie Powiedziałbym, że to jest obowiązek, ale wiemy też dobrze, że o te punkty bardzo trudno i każdy punkt szanujemy. Myślę, że dzisiaj, no mówię, mieliśmy sytuację i Kaluma, i Bartek Śpiączka, no było sporo tego, ale nie wykorzystaliśmy i to jest nasza bolączka, nad tym musimy pracować, żeby być bardziej skutecznym. Teraz mamy bardzo trudne spotkanie następne w poniedziałek z Garbarnią i to też jest mecz dla nas, kolejny finał o życie. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Paweł Proszę. Panie trenerze, czy któryś moment pana rozzłościł w tym meczu? Że no, było tak blisko, a jednak się nie udało. Czy był taki, że
Znaczy, myślę, że to nie mogę mówić o złości, bo to po prostu żal mi jest niewykorzystanych sytuacji, które sobie potrafimy stworzyć.
można się płakać?
Brakuje też może trochę tego szczęścia, bo naprawdę Kalum bardzo dobrze uderzył. Bartek Śpiączka miał fajną sytuację. No kilka, tak jak mówię, było tych sytuacji, ale jesteśmy mało skuteczni i to nie jestem zły na to, ale czasami no, po prostu serce boli, że tego nie wykorzystujemy. Ale złości nie ma, bo ja mówię, my jesteśmy w mega trudnej sytuacji i jest trudno o każdy punkt. Ja każdy punkt szanuję i ten też. Więc mówię, nie ma złości, jest tylko praca i tyle.